Siemaneczko, z tej strony Pol3ski jest ze mną dzisiaj.
Gaweł.
I to jest pierwszy odcinek serii Balmora kropka p l. Ta seria ma trwać jakoś do dziewięćdziesiątego levela. Będą różne odcinki, na przykład z P V P, z miksowania wonów, z ulepszania broni i z, eks-, z ekspieniem. Co to jeszcze dodać? Że widzimy się na dwudziestym levelu. Nara. Siemaneczko, jesteśmy z powrotem, witamy was na level upie dwudziestym. Yy, dzisiaj postaramy się dobić jeszcze trzydziesty level. Jak się uda mi to zmontować, to jeszcze jutro się pojawi odcinek na YouTube. Dobra, widzimy się na level upie trzydziestym. Siemaneczko, z tej strony Pol3ski, witam was na level upie trzydziestym. Jest ze mną Raven, który wbił pod moją nieobecny czterdziesty szósty level. No ja to tak, wbiłem trzydziesty level, zajęło nam to około plus minus trzydzieści minut z moimi przerwami. Yy, przez ten czas kupiłem sobie F M S A czterdzieści średnie, taki oto. No i co? Yy, postaram się robić dłuższe odcinki na następny raz. Yy, dłuższe odcinki z expem, różne. W ty-, w tym tygodniu może jeszcze jakiś odcinek się pojawi na moim kanale. No to dobra, nara.